Look into the night sky, do you see the bright lights? Maybe there's a world out there, a place somewhere that you and I could call our own. Baby, we can get away in some magic cars and planes. Fall into my heart tonight, all the stars aligned. Take my soul on a midnight.
Witam Was wszystkich w moim najnowszym poradniku do League of Legends. W tym odcinku chciałem się skupić na postaci, która nazywa się Leona i jest ona w ogóle takim standardowym supportem, który już tutaj od bardzo długiego czasu w League of Legends się znajduje. Jest to bardzo fajny support, powiedziałbym, że jeden z lepszych. Bardzo fajnie zgrywa się z postaciami takimi jak Graves, Varus, Ezreal na przykład. To takie najczęstsze piki, jeśli właśnie tutaj sobie chcemy pomyśleć właśnie o wybraniu Leony. Myślę, że tutaj nie będę dużo o niej gadał. Jest to taki support, który dobrze się sprawuje w roli takiego off-tanka, bym powiedział. Oczywiście naszym głównym celem będzie wardowanie, ale także zasłanianie swoją piersią naszych sojuszników, ponieważ mamy takie tutaj dosyć defensywne umiejętności, o których zaraz powiem. Plus ciekawostką jest to, że naprawdę Leona ma dosyć spore H P i ma dobre umiejętności, które inicjują walkę. Także myślę, że ona tutaj w roli takiego off-tanka, supporta jak najbardziej byłaby widziana. No i może tutaj bez większego tutaj gadania chciałbym przejść teraz do umiejętności, jakie posiada nasza Leona, zaczynając oczywiście standardowo od jej pasywu, którym jest Słoneczny Blask i polega na tym, że jeżeli Leona użyje jakiegokolwiek swojego spela, teraz podkreślam właśnie jakiegokolwiek, jakiejkolwiek umiejętności, to obiekt, który, którego zaatakowaliśmy właśnie za pomocą naszych, naszej magii, na trzy sekundy dostaje, na trzy i pół sekundy dostaje, słuchajcie, taki, takie naznaczenie i każdy, każdy auto, autoatak, który będzie właśnie użyty na tym celu przez trzy sekundy, za dodatkowo, dodatkowe obrażenia właśnie magiczne na wybranym celu. Bardzo fajna, fajna rzecz, dzięki której na przykład nasz A D Carry może naprawdę zadać dodatkowe po prostu obrażenia, czyli jest to kolejne źródło damage'u dla naszego A D Carry oraz dla nas samych tak samo. Czyli bardzo fajna sprawa. Dobra, umiejętność Q to jest pawęż brzasku.
I polega na tym, że nasza Leona po właśnie użyciu tej umiejętności ma, zadaje przy następnym autoataku dodatkowe obrażenia magiczne plus ogłuszy, słuchajcie, cel na tam troszeczkę ponad sekundę, czyli bardzo fajna sprawa, możemy zestunować cel, ale jest to, dodaję, że to jest po prostu ulepszony taki autoatak, czyli naprawdę musimy znajdować się blisko celu, żeby to zrobić. No ale nasza Leona jest takim off-tankiem, także ona dużo będzie tutaj tankowała, także myślę, że jak najbardziej słuszny wybór. Kolejną, kolejnym skillem jest zaćmienie. Polega na tym, że nasza Leona po kliknięciu właśnie tej umiejętności zyskuje taką tarczę, która utrzymuje się przez trzy sekundy i zwiększa Leonie pancerz oraz odporność na magię i po trzech sekundach te, ta tarcza wybucha, zadając wszystkim jednostkom oraz bohaterom, którzy są wokół niej, obrażenia magiczne, słuchajcie. Bardzo fajna sprawa. Kolejnym skillem jest tak zwane ostrze zenitu. Ostrze zenitu jest to um, taki fajny skill na inicjowanie walk. Polega, ma taki range mniej, mniej więcej. Polega na tym, że nasza Leona um, zadaje właśnie w tej linii, ja wam to pokażę, w tej linii właśnie zadaje obrażenia wszystkim jednostkom, przez które te, te ostrze przejdzie. No i po właśnie, jeżeli trafi na wrogiego bohatera, to zacznie się do niego, przybliży się za pomocą właśnie tego ostrza. I taka ciekawostka jest taka, że ten bohater zostaje unieruchomiony, plus jeżeli on zawsze zaatakuje, to znaczy Leona zawsze się przeniesie do ostatniego bohatera, do którego trafi to ostrze zenitu. Czyli jak mamy powiedzmy dwóch bohaterów w rzędzie i dwóch właśnie to ostrze zenitu przebije, to musimy się liczyć z tym, że Leona się nie będzie, nie przeniesie do tego pierwszego, tylko do tego drugiego, który stoi jak najdalej na krańcu właściwie tego ostrza zenitu.
Każdego dnia.
No myślę, że bardzo fajna sprawa, tak czy siak. Tak jak mówiłem, świetny skill na inicjowanie teamfightów. No i ogólnie. Dobra, um, no i kolejna taka, a jeszcze ciekawostka jest taka, ale chyba o tym wspomniałem, że za pomocą właśnie tego ostrza zenitu um, unieruchamiamy przeciwnika. Oczywiście na miniony to nie działa, zadaje to obrażenia minionom, ale nie, no, nie spowalnia ich, um, tylko na chwilę unieruchamia, unieruchamia tylko wrogich bohaterów. Z kolei e, ultimatem jest tak zwany rozbłysk słoneczny, słuchajcie, i polega na tym, że Leona tutaj ma dosyć, taki dosyć duży range. Jak widzicie, te kółko składa się, znaczy te, ten okrąg składa się z takich właściwie dwóch okręgów, e, mniejszej i większej. I teraz słuchajcie, ja teraz sobie kliknę, powiedzmy tutaj, jak widzicie, e, taki rozbłysk się pokazuje na mapie, w wybranym miejscu przez nas na mapie. E, I e, ciekawostką jest to, że jeżeli trafimy za pomocą tej umiejętności wrogiego bohatera albo jednostki, to zadajemy duże obrażenia e, magiczne, ale również e, możemy, jeżeli cel stoi w środku tego, e, tego koła, którego, które rzuciliśmy, tego rozbłysku, jeżeli stoi tylko w środku, to zostaje ogłuszony, ale jeżeli stoi tak na, na krawędziach, to spowolnimy go o osiemdziesiąt procent.
Bardzo fajny skill, możemy za jego pomocą tutaj powiedzmy przerywać różne umiejętności, które się ładują, typu powiedzmy umiejętność Ultimate Katariny na przykład. Bardzo fajna sprawa, naprawdę możemy dużo kombinacji. Jeżeli ktoś nam ucieka, to możemy daleko mu rzucić właśnie ten rozbłysk i zatrzymamy go w ten sposób, albo jeszcze zestunujemy. Naprawdę bardzo fajne kombinacje. Leona jest w ogóle jednym z moich ulubionych supportów. Jeżeli naprawdę jest dobra kombinacja na nią złożona, to praktycznie no, ciężko jest ciężko w ogóle ją tutaj pokonać. Jest kontrą na takiego supporta jak powiedzmy Blitzcrank. Naprawdę kontruje większość supportów. Myślę, że naprawdę jest to bardzo dobra postać, jest bardzo fajnym tankiem i na pewno w dobrych rękach będzie na pewno pomocna, żeby wspomóc naszego A D Carry. Oczywiście jeśli chodzi o Summoner Spell, najlepiej oczywiście mieć flasha oraz zmęczenie. No myślę, że to chyba najbardziej dwa przydatne skille, jeśli chodzi o Leonę. Um, ciekawostką jest to, żeby kupować dobre itemy. E, wiadomo, wardy, ale to chyba o tym nie muszę wspominać, wardy to jest podstawa oczywiście. Um, na zdobywanie pieniążków oczywiście nie będziemy kradli, e, nie będziemy kradli tutaj minionów naszemu A D Carry, więc e, skupimy się na e, dochodzie z, e, z przedmiotów takich jak kamień filozoficzny, który biernie będzie nam dawał pięć punktów złota co dziesięć sekund. Będziemy mogli sobie kupić dodatkowo jeszcze sztylet Cage'a, też bardzo fajny itemik. No i jeszcze taka ciekawostka oczywiście na koniec, że kupujemy sobie takie itemy jak Shurelia na przykład. Już Wam to zaraz pokazuję. Shurelia, mm, lalala, gdzie tu było? Tutaj oczywiście Shurelka, czyli będziemy sobie zwiększali prędkość ruchu po aktywacji tego, tego itemu. Naprawdę jest tutaj wiele kombinacji, możemy sobie kupić um, duszki, słuchajcie, też za pomocą właśnie tego sztyletu Cage'a. Już Wam to pokazuję. Tutaj duszki mamy oczywiście, bliźniacze cienie, to się nazywa dokładnie. Naprawdę wiele kombinacji. Musimy też pamiętać, że jeżeli chcemy budować Leonę pod taka, troszeczkę tanka, to e, przydałyby się takie e, itemki jak na przykład um, tutaj sobie zaraz Wam pokażę, na przykład może być lodowe serce jak najbardziej. Możemy użyć, e, co tu jeszcze jest? Coś na pancerz na przykład. Możemy zamiast tego użyć tutaj Egidę Legionu albo Runiczny Bastion jak najbardziej się nam przyda. E, tutaj Omen Ranudina, e, też świetny itemik na, na Leonę w late game'ie. Możemy mieć tutaj też naszyjnik żelaz, e, Solari właśnie, też super itemik. Mm. Co tu ciekawego jeszcze może być? Mm, odporność na magię może też wam pokażę.
Naprawdę wiele kombinacji tutaj jest. Sami sobie byście musieli przetestować jeszcze niektóre, zależy od, oczywiście od potrzeb teamu, tak? Jeżeli team ma dużo, dużo A D, to warto pomyśleć troszeczkę o, więcej, o większej ilości pancerza. Jeżeli ma <coughs> przepraszam, wie, <coughs> ma więcej, słuchajcie, magów, to wtedy bardziej skupiamy się na odporności na magię. Oczywiście buciki um, Merkurego, ponieważ no, będziemy mieli skrócenie czasu właśnie e, wszystkich stunów i tak dalej, plus to oczywiście odporność na magię, co nam, co już będziemy, dzięki temu będziemy naturalnymi tankami. No i oczywiście najważniejsze, najważniejsze tutaj kwintesencja supporta każdego, wardowanie mapy, czyli wardujemy kiedy możemy i ilekroć możemy, żeby po prostu mieć wizję. Wizja często będzie nam wygrywała grę, będziemy mogli właśnie e, złapać jakiegoś odseparowanego przeciwnika. Dobra, myślę, że nagadałem się wystarczająco, jeśli chodzi o ten wstęp. Chciałem teraz Was zaprosić do gry. No dobra, no to gra się ładuje. W moim teamie jest Fiora na dżungli, Singed na topie, ja, czyli Leona, będę supportował Ezreala na bocie oczywiście, no i Talon na midzie. W przeciwnym teamie skład jest następujący: Xin chyba na topie, Caitlyn oraz Zac pójdą na bota, Zac w roli supporta, takiego tanka na pewno, Shen do dżungli oraz Teemo będzie na midzie, tak to chyba będzie wyglądało. <clears throat> Um, ciężko mi tutaj teraz przewidzieć um, dokładną grę tutaj kontra uh, Caitlyn. Um, no tutaj z Ezrealem w sumie tak w miarę równo będą szli. Zac to troszeczkę niestandardowy support. Um, no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Poczekajmy chwilę, aż się gra załaduje. Już wszyscy załadowani, więc powinno już za chwilę się coś tutaj ruszyć. Hmm. Oczywiście na początku kupuję wardy. Um, oczywiście ze specjalizacji mam też ciastko całkowitego odmłodzenia, plus tutaj właśnie koraliki odrodzenia. I skupiam się jednak mimo tego na kupieniu wardów. Mam cztery wardy na początku, dwa H P potki. Także no, na, na regeneracji many nie będę się skupiał. Tutaj właśnie teraz pokazała się ta Caitlyn. Oczywiście nudniejsze fragmenty będę prze, tutaj przewijał. Jeszcze tutaj powiększę interfejs na maksa, także jest git. Tutaj jeszcze Zaka dorwaliśmy. No ale tutaj ta wymiana będzie bez, nieowocna oczywiście. Nic ciekawego tutaj się nie stało przed chwilą. Poczekamy teraz sobie na spawn tych minionów. Postawiłem pierwszego warda, żeby widzieć, co się dzieje w tym, w tych krzakach. Oczywiście tego najmniej, e, najmniej istotnego warda, którego dostajemy na początku.
Z kolei nasz team zaczyna od blue. Właśnie pojawił się blue teraz elegancko. No i oczywiście zwardowany cały bot. Mamy wizję na wszystkim, także jest git. Oczywiście zaczyna się tutaj Ezreal last hitować, zdobywając farmę. Tutaj na razie agresywnie będziemy grali. Jest teraz Zac, który tutaj się no właśnie wskoczył, ale nic tutaj ciekawego nie zrobił. No ja teraz wjeżdżam do Caitlyn. No ale Zac jest bliżej, więc Ezreal będzie go połkował. No i wymiana myślę, że całkiem słuszna. A ja mam tutaj e, właśnie potiony, także e, na lajcie tutaj będę sobie teraz się healował. Mam też e, drugi level, także mam skilla e, Q, czyli będę mógł stunować. Jest kolejny właśnie złapanie tego Zaka. E, no i spójrzcie, jak ten Zac teraz obrywa. On co on ma? On ma tarczę do rana, także on ma bierną regenerację, ale ja będę miał lepszą, ponieważ mam H P potki plus regenerację jeszcze właśnie z Koralika. pięć punktów regeneracji, także no myślę, że mam lepszą regenerację niż on. Oczywiście mając na uwadze te H P poty, tak? Bo on nie może się w sumie a, leczyć a, tak kiedy chce, tylko ma tą regenerację bierną, właśnie starczy. No i będziemy starali się to wykorzystać. Jest teraz mój poke na Caitlyn, jest stun na Zaku. E, mam nadzieję, że on padnie, chociaż nie używa heala w ostatnim momencie, no jednak nie będę tutaj, e, nie będę tutaj skakał pod tą wieżyczkę, ponieważ mogłoby to być śmiertelne. No ale mam jeszcze właśnie to ciastko, które właśnie jem, które mi teraz zwraca e, H P. Tutaj Ezreal ma do rana, także on będzie tylko się leczył za pomocą tego, co e, zadaje. Także on teraz cofa, także ja będę sobie zbierał last hity. Mam jeszcze warda jednego. Nic ciekawego się w sumie nie dzieje. Oczywiście nudniejsze fragmenty będę przewijał, tak jak ten. Zac już powrócił na dolną linię z full H P, co on sobie kupi teraz? Ma teraz Warda jednego, ale spokojnie on sobie postawi Warda, ja mam to właśnie totem e, wizji, także wszystko będę widział. E, I właśnie zaraz tego Warda mu zniszczę. Jeszcze teraz się od razu za mną puścili, kiedy tylko, kiedy tylko chciałem dorwać tego Warda, to od razu za mną wybiegli, także nie miałem możliwości tego e, zniszczenia tego Warda, ale właśnie dobiegam. No i elegancko zniszczyłem Warda i teraz dzięki temu Fiora ma, Fiona przypadkiem, Fiora oczywiście ma teraz możliwość tej wbicia tego bota. Właśnie teraz niedaleko jest. Ja mam troszeczkę low H P. Także zaraz będę się cofał, ponieważ mam troszeczkę teraz pieniążków jeszcze. Przewijamy. Kupiłem sobie oczywiście kamień filozoficzny, będę miał regenerację many oraz H P, plus oczywiście, co najważniejsze, otrzymywanie właśnie tutaj biernie sztuk złota <clears throat> co dziesięć sekund. Na razie jeszcze żadnego killa nie było, szósta minuta gry.
Ja już wbiegam tutaj, ale jest też Fiora, e, Fiora, która e, właśnie teraz rozwaliła tego, um, tego właśnie Zaka, ale musimy jeszcze go tutaj dobić dokładnie. No, Zak już się formował, ale na pewno teraz dzięki temu e, Ezreal właśnie zdobywa First Blooda. Um,
Sojusznik pokonany.
jeszcze wbił teraz Shen, tutaj trochę nieciekawa wymiana była. Oczywiście musimy teraz e, bronić tego Ezreala. Udało się. Wymiana jeden do jednego. Aktywuje swoją tarczę. Jest też Talon, który zszedł właśnie z mida. Także będzie opcja tam wbiegnięcia właśnie za chwilę. Jest teraz Talon, który ma wizję na tą, na tego Shena i teraz tam jest wbita. Ja już oczywiście dobiegam, ale tutaj nic się nie daje zrobić, nie mam takiego range'a jeszcze. Ale spoko, tutaj właśnie skończył się jeszcze ward nasz siedzi, także niedługo sobie zwardujemy to wszystko. Ten Shen wbiegł dosyć niespodziewanie. Jest teraz Zac, ale my go tutaj widzimy, także Ezreal się cofa, na razie dosyć bierna gra. W ogóle mam dwóch e, tutaj takich e, dosyć mocnych pokerów. Caitlyn oczywiście wygrywa zasięgiem z, z Ezrealem. E, Zac no ma też tego poka dosyć dobrego. Także tutaj ciężko tutaj nam troszeczkę agresywnie zagrać. Mam nadzieję, że teraz nadchodząca akcja to zmieni. Mam taką szczerą <clears throat> właśnie chęć tam wbiegnięcia i e, zagrania jakąś poważniejszą akcję. <clears throat> Dobra. Przewijamy ten nudniejszy fragment. Oczywiście Wardzik poszedł na tutaj Andrzejka. No teraz niestety wszedłem w pułapkę Caitlyn i niestety ta wizja na tej Fiorze została odsłonięta. Ma swoje ulti.
Przywoływacz się rozłączył.
A, tutaj Fiora niestety dostała D C, ale już, już wróciła, także nie jest najgorzej. Jakiś lag się właśnie załączył.
Pokonany.
Jest teraz poke, jej został złapany Zac, ale tutaj nic nie zrobiliśmy konkretniejszego. Teraz została złapana Caitlyn, będzie moje ulti teraz na niej, jest moje ulti, Caitlyn została stuna, jest e, teraz właśnie zabita. No i jeszcze moja aura e, zabija teraz jeszcze Zaka i dzięki temu zdobywamy double killem na bocie. Plus oczywiście dużo, e, duży zastrzyk pieniędzy i teraz oczywiście będziemy starali się zniszczyć tą wieżyczkę, ale to raczej się nam nie uda, ponieważ nasze miniony właśnie się kończą i jednak nie możemy tak agresywnie zagrać. Właściwie wracamy się do, do buszu i teraz oczywiście cofanie.
A kupuję sobie oczywiście na początek um, szczęśliwy sztylet Cage'a, um, buciki oraz um, dwa wardy, żeby właśnie zwardować tego Drake'a. Um, jeden do zera, jedna asysta, bardzo dobry wynik. To myślę, że ta akcja no, dużo nam dała. Ja mam teraz taki przychód pieniężny, że po prostu jest no, bardzo dobrze. Ze specjalizacji mam, z runek mam pięć golda więcej na co dziesięć sekund, ze specjalizacji plus dwa. A z itemów mam plus dziewięć, także naprawdę mam no już spory dochód. Nie chcę się teraz już tego liczyć, ale naprawdę jest nieźle. Teraz ściągam tą Caitlyn. Mam ulti, jest moje ulti, jest stun na tej Caitlyn. Fiora właśnie wbija i dzięki temu, słuchajcie, zdobędziemy tego killa. Będzie tutaj kill na tej Caitlyn, no już chyba nam nie ucieknie, nie powinna. Wbijam się z dive'em, jest mój flash. Um, muszę uciekać, no ale Fiora oczywiście wykańczy tego killa i jeszcze teraz zgarnia dwa tower hity na siebie, ale ona teraz ucieknie. Shena tutaj nie było. A, no raczej Zac by go, może, znaczy nie wiem, czy by ją dorwał, ale tak się w każdym razie nie stało. Połk jeszcze pójdzie na tej wieżyczce. Wieżyczka została zniszczona. Jest teraz Zac, którego jeszcze łapiemy, słuchajcie, jeszcze łapiemy i zdobywam na nim killa. A teraz on się tutaj już nam, e, no niestety tutaj e, się już nam rozkładał, ale jeszcze dzięki temu właśnie, że mieliśmy chwilę wolnego czasu. Ale jeszcze teraz wpada Shen, nie wiem, czy tam się uda go bronić. Jest, słuchajcie, połk na tym Shenie, jest mój stun na nim. Ta Fiora używa w dobrym momencie, w dobrym momencie, słuchajcie, używa tego swojego zablokowania ciosów, ale niestety nic się nie udało zrobić. O, jeszcze dostałem tej z Ultimate'a Caitlyn i niestety musimy teraz wracać. Trochę niespodziewany zbieg tej okoliczności, zbieg wydarzeń. Wracamy się jednak, bo już jest niebezpiecznie. dziewięćset golda. Na pewno kupię sobie teraz pierwszy składnik pod, pod pancerz oczywiście, czyli emblemat bohaterstwa. Zapewni mi to dwadzieścia punktów pancerza oraz aurę, która będzie regenerowała moim sojusznikom, którzy znajdują się w pobliżu, punkty zdrowia. Bardzo fajna sprawa. Teraz jeszcze ward jest do zniszczenia. Wardujemy sobie bush. Dzięki temu zapewniamy sobie ochronę przed tym Shenem. No wiadomo, nie do końca, ponieważ on zawsze, tak jak teraz, może się teleportować. Używam swojego ultimate'a. Właśnie z, udało nam się bardzo szybko rozwalić tego Zaka. Jest teraz jeszcze poke oczywiście na tej Caitlyn. No i Caitlyn ginie z rąk Talona. Myślę, że bardzo dobra akcja. pięć asyst, no jest całkiem w porządku wynik. Będziemy oczywiście sobie składali teraz um, w nadchodzących e, minutach Egidę Legionu. Jest też opcja zabicia teraz tego Drake'a. Odkrywamy Warda, no i bijemy Drake'a. Oczywiście tankuję tego Drake'a, ale mam low H P, także muszę się cofać. Ezreal tutaj raczej go sam dobije.
Zniszczono twoją
Jest Drake zabity elegancko. Zdobywam teraz przewagę w goldzie. Ja oczywiście wróciłem się do bazy, kupiłem sobie kolejne wardy.
Ulti właśnie mi się odnowiło, także jest dobrze. Wardzik oczywiście w buszu. A trzeba mieć wizję, to jest podstawa. Bez wizji tutaj nic byśmy nie zrobili. Nic ciekawego w sumie teraz się nie dzieje. Fiora z double buffem. Elegancko teraz właśnie odbiła ten pocisk Caitlyn. <clears throat> Ja teraz robię dive'a na tym Zaku. Jest moje ulti, słuchajcie, na nim. On powinien paść teraz, no ale ucieka z flashem, ja musiałem też się cofnąć. Jest Shen, no i nie wiem, czy ta Fiora przeżyje teraz to. Ma te swoje parowanie włączone. Jest jeszcze Caitlyn, która ją, no niestety teraz sprowadza do low H P. No i Shen używa jej swojego Q i niestety zabijają. No troszeczkę nie poszło po myśli. <laughs> Ten Zac naprawdę przeżył na low H P, ale tego flasha użył w dobrym momencie, myślę. Udało mu się to, muszę przyznać. Ja się wróciłem teraz do bazy. Kupiłem sobie obuwie Merkurego, ponieważ te buty miałem cały czas na pierwszym levelu. No a trzeba tutaj troszeczkę mieć więcej tego pancerza i tej odporności na magię. Jesteśmy jednak tankiem takim w miarę. Shen został złapany teraz. Elegancko. No ale jednak turet mnie łapie, więc teraz będziemy szukali tego Zaka. Wszystko jest zwardowane, także mamy tutaj wizję praktycznie na najważniejsze punkty mapy. Czyli nasza rola jako supporta jest, no myślę, że w dwustu procentach spełniona. Mamy dosyć duży teraz bierny dochód, także stać nas na wardy. Wszystko jest zwardowane, teraz ten, jak widzicie, ten Zac został teraz elegancko złapany i a, dzięki temu właśnie, że mam te wardy. Także to jest podstawa, jest ward tutaj, jest ward tutaj i w sumie ten bot cały jest bardzo e, dobrze zabezpieczony. Drake'a nie ma, także na razie tutaj nie potrzebujemy tego warda. A te, te wardy, które tutaj są umieszczone, one dają nam taką ogólną kontrolę właśnie na dżungli przeciwnika oraz w ogóle takie generalnie wiemy, co się dzieje na mapie, że możemy spodziewać jakiegoś ganka. Dzięki właśnie temu jesteśmy ubezpieczeni. No i jest teraz Shen, który e, używał swojego, słuchajcie, e, wiem, że używam słowa słuchajcie często, ale to jest nieważne. E, jest teraz świetny Świetna właśnie wymiana, myślę. Ginę ja, ale dzięki temu nasz Ezreal no ma tutaj sporą przewagę. Zabija teraz Zaka. Zak się już tutaj się rozkłada. Jest też kill na Caitlyn. Jest teraz Zac, który no będzie zabity, ponieważ to jego pionki właśnie teraz się... Ta jego właśnie ta plazma się już powoli łączyła, ale w ostatniej chwili właśnie Talon dokonał double killa. I jeszcze oczywiście ta wieżyczka zostanie, mam nadzieję, zniszczona. Chociaż nie, Xin teraz wybiega na low H P, jeszcze, nie, jeszcze zabija tego Talona. Także tutaj no, nie poszło wszystko po naszej myśli. Ja się odradzam. Szybko sobie przyspieszamy grę. Wracamy sobie na tego mida. Jeszcze Xin zabija tego Ezreala. Tak troszeczkę nie poszło po naszej myśli. No ale
Przywoływacz się rozłączył.
Teemo właśnie wyszedł z gry. Nie wiem, chyba jakieś D C miał. W ogóle e, dzisiaj, żeby tą grę nagrać, słuchajcie, e, musiałem grać z dziesięć gier Leoną. A w ogóle takich y, dobierało mi albo wrogów kiepskich, albo sojuszników kiepskich, że naprawdę była taka porażka, nie wiem. Ja wiem, że jest niedziela i naprawdę grają, gimbaza cała się zbiera i grają w tą grę, ale była taka porażka, że po prostu miałem dziewięć gier pod rząd, graliśmy albo cztery na, cztery na pięć, trzy na pięć i to różnie się zdarzało. Miałem po prostu takie gry, które nie były warte w, w umieszczenia ich właśnie w tych poradnikach, ponieważ no totalna porażka, no. Nie, albo nie miałem A D carry, powiedzmy, tak się zdarzało i <laughs> grałem solo bota Leoną na supporcie. No po prostu taka porażka, że e, tyle nerwów dzisiaj zjadłem po prostu starając się nagrać wam ten poradnik, że e, uwierzcie mi, że no porażka. Jest teraz Shen, którego ja teraz widzę, jest też Fiora, która mam nadzieję, że mi pomoże, jest też Caitlyn. E, I to nią będziemy fokusować, dlatego ja od razu zmieniam sobie target na tą e, Caitlyn. Jest jeszcze ulti Ezreala, e, zabijam tą Caitlyn i oczywiście teraz jest Shen, którego też mam nadzieję zabijemy. On teraz właśnie chyba coś chciał zrobić, ale ja mam swoje E w razie czego. Jest jeszcze mój stun, jest jedenasty level.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zabijamy też Drake'a oczywiście.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kupuję sobie Egidę Legionu plus kamień, który dzięki, za pomocą którego będę właśnie sobie oświetlał cały teren.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
osiem asyst.
Zniszczono twoją wieżę.
Caitlyn niszczy wieżę na bocie. Zwardowaliśmy sobie całą mapę elegancko. Jeszcze kupiłem sobie dodatkowo trzy wardy, żeby mieć już pełną kontrolę, taką zupełną, absolutną kontrolę nad mapą, żeby oni już nie mogli nas zaskoczyć. Jak wiecie, no wardy działają troszeczkę jak maphack. A maphacka mieć w tej grze to jest naprawdę, to jest połowa sukcesu, żeby coś zrobić.
Nie widziałem, żeby ten e, przeciwny team... E, normalnie pokusiłbym się w tej grze o kupienie już w tym momencie e, właśnie eliksirów, wiro, eliksirów wyroczni, ale widziałem, że ten ich Zac, czyli ten ich support, powiedzmy, bardzo mało warduje i naprawdę e, jednak doszedłem do wniosku, że jednak kupienie tego eliksiru wyroczni byłoby bezcelowe, e, ponieważ oni raczej nie mają tych wardów. <clears throat> Sugeruję teraz dive'a. Czekam na miniony i w sumie będzie dive. Jest teraz dive na tym Xinie. Zabijam go jeszcze całkiem niepotrzebnie. Znaczy, potrzebnie go zabijam, ale nie chciałem tego, że nie chciałem ja zgarnąć tego killa. E, zabijam teraz tego Zaka, ja jeszcze e, biję tą Kate, Caitlyn, słuchajcie, ona używa w tym jeszcze swoje Q i mnie zabija. No ale to jest nieważne, ponieważ tak zaginie. Także oni, ta Caitlyn sama teraz nie, nie obroni tego, a, nie obroni tego tureta. Jeszcze pada od Talona, także o tym właśnie mówiłem. No i zaraz właśnie poleciał teraz Surrender Vote. No, nie, nie mieli tutaj już żadnych szans. E, mam nadzieję, że Wam się gra podobała. E, jeśli tak, to subskrybujcie kanał. E, wiem, że może jakaś tam spektakularna nie była, aczkolwiek no, e, jeszcze był jeden liver e, na końcu właśnie, ale mam nadzieję, że dałem Wam taki zarys, jak się powinno grać Leoną. E, cóż mogę Wam powiedzieć? Do zobaczenia w następnych poradnikach. Do usłyszenia. Na razie.